Cześć, to Ulianka, witam Was serdecznie. Dzisiaj będę malowała Pikachu, a tak naprawdę namalowałam go za 2 lata temu i wreszcie moje ręce doszły do robienia wideo. Zaczynam od nanoszenia koloru gąbką i zauważcie, że nie doprowadzam do włosów, tylko że robię taki kształt, jakby brwi miał trochę podniesiony. Troszeczkę dodałam koloru na policzkach i wypełniam moje oczy białymi cieniami. Z zewnętrznej strony powiek rysuję kółka, które nachodzą na moje oczy gdzieś do 1/3. Na wewnętrzną część powiek nakładam brokat z Inglota, to jest numer 118 i to jest bardzo mocno połyskujący brokat, jeden z moich ulubionych. Nakładam ten cień nie tylko na powieki, ale też na nos i na policzki. Chciałam, żeby ten wzór był cały błyszczący i połyskujący i na pewno mi się to udało z tym cieniem. Początkowy zamiar to był zrobić makijaż idący na te kółka, ale potem zdecydowałam, że jednak chce mi się bardzo mocnego kontrastu z tą żółtą, połyskującą i taką raczej delikatną częścią. Więc użyłam Mixing Liquid z Mehrona i zmieszałam jego z bardzo mocno czerwonym brokatem i naprowadziłam to na powieki. Więc różowy kolor, który naprowadziłam wcześniej, posłużył bardzo dobrym tłem dla mojego brokatu. Dosłownie nad moją tęczówką rysuję okrągłe oko dla Pikachu oraz dodaję kółeczkę dla błysku. No i resztę oka zamaluję na czarno, pozostawiając tylko to małe kółeczko. Oczywiście mogłabym od razu zamalować to na czarno i tylko potem białym dodać kolorem te rozświetlenie, ale to zawsze inaczej wygląda, jak białym po czarnego, to nie jest aż takiego kontrastu. Dorysowuję mały nosek i buźkę dla tego Pikachu. Nie robię takiej otwartej buźki, jak zwykle on się pokazuje, bo pomyślałam, że czerwonego już tu wystarczy i zostanę przy tych oczach czerwonych. Powiększam swoje oczy troszeczkę przy pomocy kreski. Zwiększam buźkę i nosek Pikachu troszeczkę brązowym cieniem, żeby tak trochę rozgładzić ten taki kontrast, żeby one bardziej się zlewały z resztą. No i potem dodaję błysk, oprowadzam troszeczkę oczy naokoło też, żeby też je jeszcze bardziej wyodrębnić od reszty. Troszeczkę też domalowałam z boku czarne rzęsy dla samych oczek.
No i czas na uszy. Oczywiście nie mogłam je zostawić bez czarnych tych takich końcówek. I potem już troszeczkę też zacieniowuję je, żeby ona przechodziła z czarnego na ten żółty kolor. Kiedy cieniuję te uszy, to ten ciemny brązowy i prawie że czarny kolor idzie bardzo blisko kreski, a w środku pozostawiam ten, żeby żółty jednak się przyświecał i zostaje on jednak tym kolorem podstawowym, który tam jest. Jeżeli lubicie charakteryzację, to zapraszam Was do grupy Charakteryzacja Polska, gdzie możecie obejrzeć pracę innych artystów lub też wystawić swoje i pokazać, co Wy ostatnio robiliście i na czym pracowaliście. Prowadzę też grupę artystyczne malowanie twarzy i ciała w Polsce. Jest nas na razie 740, ale jak już osiągnie grupa 1000 uczestników, to będzie dużo rozdania nagród, jakiś konkurs tutaj zrobię. Umieszczają to już dziewczyny i chłopaki swoje prace i bardzo fajnie, jak się też dołączycie i pokażecie nam, co rysujecie, nad czym teraz pracujecie. A jeżeli chcecie śledzić mnie osobiście, to mam swój Instagram kanał, gdzie się nazywam Ulianka Arty i tutaj już wystawiam wszystko, co tutaj robię, jakieś charakteryzacje, malowanie twarzy, ciała z imprez, albo po prostu w domu sobie siedzę, maluję prace, które robię dla BBC na przykład, albo na jakieś kolaboracje, więc wszystko, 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 co robię sobie tak w domu, ale nie robię z tego wideo. Też cieniuję brązowymi cieniami naokoło głowy, naokoło oczu, tak jakby troszkę je bardziej usadzam do tej głowy, tak do środka i oprowadzam głowę i brwi, żeby bardziej tak się wydawało, że ta główka tak wygląda za czoło. Oprowadzam kółeczko czarnym zewnętrzne, to tak też, żeby wzmocnić ten całościowy efekt. Jeszcze tylko cieniuję nos po bokach i przechodzę do ogona Pikachu. Przede wszystkim oprowadzam podstawowy kształt tego ogona, więc robię zygzak u mnie na ramieniu, a potem pogrubiam tą kreskę, ale nie idę do samego środku, ponieważ dodałam tam już żółty kolor i tak ja robię przejście delikatne od żółtego do czarnego i potem naprowadzam już brokat na całą tą część.
Na koniec tylko już poprawiam linię, żeby to już było tak bardziej dograne i to już będzie wszystko. Cieszę się bardzo, że dotrwaliście ze mną do końca. Zapraszam do zasubskrybowania do mojego kanału oraz do komentarzy, co Wam się podobało albo co się nie podobało.
Zapraszam do subskrybowania do Ulianki Max, <laughs> gdzie znajdziecie bardzo fajne rzeczy, takie jak transformacje i różne inne rzeczy.
Skończyłeś?
Rzeczy.
Skończyłeś?
Rzeczy.
Skończyłeś?
Rzeczy.
Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu.
Pika Pika Pikachu.